Cześć, dzień dobry, bonjour. Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku z okazji trzeciej rocznicy powstania kanału poddam blazonowaniu herb stolicy Francji, Paryża. Zapraszam. Paryż, stolica Francji, położona w centrum basenu paryskiego nad Sekwaną. Stanowi centrum polityczne, ekonomiczne i przede wszystkim kulturalne kraju. Aglomeracja paryska, licząca przeszło 12 milionów ludzi, jest obecnie największym zespołem miejskim w Unii Europejskiej. Trzecie po Bangkoku i Londynie miasto świata pod względem liczby odwiedzających turystów. W wielu rankingach Paryż obok Nowego Jorku wskazywany jest jako światowa stolica kultury. Herb Paryża, z francuskiego Blason de Paris, to jeden z oficjalnych symboli stolicy Francji. Blazonowanie, czyli heraldyczny opis herbu Paryża, przedstawia się w następujący sposób. Na czerwonej tarczy srebrny żaglowiec na falach zwróconych w prawą stronę heraldyczną. W głowicy tarczy złote fleur de lis na granatowym polu. Herb miasta nawiązuje, szanowni Państwo, w linii prostej do najstarszej znanej nam pieczęci Paryża z 1210 roku, na której widnieje wizerunek łodzi rzecznej, godła średniowiecznej gildii kupców, korporacji cechu mającego przywilej królewski z 1170 roku z prawem żeglugi handlowej po Sekwanie. Pokazuję również Państwu pieczęć z 1412 roku, na której widnieje już fleur de lis i widzimy tutaj ten drugi charakterystyczny element, który będzie składową późniejszego herbu miasta. Pierwsze odnotowane użycie herbu pochodzi z 1358 roku. To właśnie w połowie XIV wieku ukształtowały się również czerwono-niebieskie barwy miasta. Herb w takiej formie był w użytku do listopada 1790 roku, kiedy to w okresie trwającej rewolucji francuskiej w następstwie dekretu o zniesieniu szlachectwa z dnia 20 czerwca rzeczonego roku nakazano likwidację wszelkich znaków i symboli heraldycznych. Herb powrócił dopiero w 1811 roku, już w okresie pierwszego cesarstwa, a jego inicjatorem był sam Napoleon Bonaparte. Zasadniczą zmianą było usunięcie królewskiej lilii burbońskiej na rzecz pszczół, symbolu Napoleona I. W okresie II Republiki w latach 1848-1852 usunięto symbol Napoleona, ale nie powrócono do lilii królewskich. W głowni herbu pojawił się zaś Złoty symbol gwiazd, pięcioramiennych gwiazd na błękitnym polu. Dopiero w okresie drugiego cesarstwa, które powstało w 1852 roku, przywrócono historyczny XIV-wieczny wizerunek z fleur de lis. Wersja znana do dziś została ustanowiona dekretem z 24 listopada 1853 roku, wydanym przez prefekta Paryża barona Georgesa Haussmanna. Pełna wersja herbu jest uświetniona wieńcem dębowo-laurowym oraz złotą pięciobasztową corona muralis. Pod tarczą umieszczona jest dewiza miasta Fluctu nec mergitu, którą możemy przetłumaczyć jako rzuca nią fala, lecz nie tonie. To dewiza wskazująca na hart ducha i siłę mieszkańców i samego miasta. W herbie wielkim umieszczone są również odznaczenia, jakie otrzymało miasto na przestrzeni dziejów. I tak widzimy pośrodku Legię Honorową, ustanowioną dekretem z 9 października 1900 roku. Widzimy również krzyż wojenny z lat 1914-1918, ustanowiony dekretem z dnia 28 lipca 1919 roku oraz Order Wyzwolenia, ustanowiony dekretem z dnia 24 marca 1945 roku. Na koniec, szanowni Państwo, chciałbym pokazać jeszcze flagę Paryża. Flagę Paryża, która jest flagą heraldyczną i widzimy wycentrowany herb umieszczony właśnie po środku płata. Płata dzielonego w słup, gdzie po stronie właśnie od drzewca widzimy niebieski kolor, po prawej stronie flagi widzimy kolor czerwony. Szanowni Państwo, i to jest oficjalna flaga i oficjalny drugi symbol miasta Paryża. I chciałbym Państwu jeszcze pokazać logotyp. Logotyp bardzo popularny. Dlaczego go pokazuję? Bo on nawiązuje właśnie do herbu. Nie nawiązuje do najsławniejszego symbolu miasta, jakim jest wieża Eiffla, ale nawiązuje właśnie do wizerunku tego żaglowca, pełnego żaglowca i takim właśnie logotypem posługuje się miasto Paryż. Widzicie Państwo tutaj w dwóch wersjach, Ville de Paris oraz z samym napisem Paris. Granatowy napis najczęściej wykorzystywany na białym polu, ale zdarza się, że jest wykorzystywany również na polach w innym kolorze. Bardzo dobrze zaprojektowany znak, bardzo transparentny i to, co najważniejsze dla nas, miłośników heraldyki, nawiązujący oczywiście swoją wymową do głównego symbolu Paryża, herbu. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy, gdzie znajdziecie Państwo playlistę ze znakami właśnie pochodzącymi z Francji. Od wielu tygodni lub od wielu miesięcy, moglibyśmy powiedzieć, na czele tej listy oczywiście Odcinek z tricolore, czyli z flagą Republiki Francji, ale znajdziecie Państwo również odcinek z opisem, z blazonowaniem herbu Marsylii. Dwa popularne odcinki z logotypami, czyli z logotypem najpopularniejszego francuskiego klubu obecnie Paris Saint-Germain, ale również odcinek z logotypem Francuskiego Związku Piłki Nożnej. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!